Spójrzcie tylko w te oczy. Na te malutkie, drżące uszy i kieszonkowy rozmiar. Chihuahua to prawdziwi mistrzowie w topieniu ludzkich serc. Obraz psa, który mieści się w torebce i jest wiecznym, oddanym towarzyszem, dosłownie podbił świat. Ale zanim dasz się porwać temu urokowi i podejmiesz decyzję, która zmieni twoje życie na zawsze, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. Bo za tą słodką fasadą kryje się skomplikowana i często zaskakująca rzeczywistość. Rzeczywistość, o której hodowcy rzadko mówią głośno. Dzisiaj zdrapiemy ten lukier. To nie będzie kolejny filmik o tym, jakie to słodkie pieski. To będzie brutalnie szczera prawda. Zaraz poznasz 5 faktów o Chihuahua, które sprawią, że dwa razy się zastanowisz, czy na pewno jesteś gotów na życie z tym małym, ale potężnym dyktatorem. Fakt pierwszy. Zaskakująca zaborczość i agresja. Syndrom Napoleona w psiej skórze. Pierwsza prawda uderza najmocniej, bo stoi w całkowitej sprzeczności z ich wizerunkiem. Chihuahua potrafią być niesamowicie zaborcze, terytorialne i tak, zgadza się, agresywne. To nie jest mit, to codzienne doświadczenie wielu właścicieli. Ten mały piesek, który wygląda jak pluszak, często wybiera sobie jedną osobę na całym świecie i będzie jej bronił z furią lwa. Goście w domu? Potencjalni wrogowie. Inny pies na horyzoncie? Śmiertelne zagrożenie. Ktoś obcy próbuje go pogłaskać? To zaproszenie do konfrontacji. Ich agresja rzadko kiedy jest złośliwa. To mechanizm obronny. Pomyśl, jak to jest, gdy cały świat jest dla ciebie gigantyczny, a ty ważysz mniej niż torba z zakupami. Każdy gwałtowny ruch i każda obca osoba to potencjalne zagrożenie. Wiele chihuahua reaguje na strach wyprzedzającym atakiem. Warczą i kłapią zębami, żeby pokazać, że nie można ich lekceważyć. To zachowanie, znane jako syndrom małego psa, jest często nieświadomie wzmacniane przez właścicieli, którzy uważają za urocze, gdy dwukilogramowy piesek rządzi w domu. Ale śmiech się kończy, gdy pies naprawdę ugryzie listonosza albo rzuci się na doga niemieckiego. Brak odpowiedniej socjalizacji w wieku szczenięcym tylko pogarsza sprawę. Jeśli pies nie pozna w bezpiecznych warunkach różnych ludzi, dźwięków i innych zwierząt, jego świat skurczy się do jednego punktu – ciebie. A wszystkiego poza tą strefą komfortu będzie bronił z zaskakującą determinacją. Przygotuj się więc nie na uroczego pieszczocha dla każdego, ale na osobistego, miniaturowego ochroniarza z bardzo krótkim zapłonem. Chihuahua są rasą długowieczną. Często dożywają 15, a nawet 20 lat, co wydaje się ogromną zaletą. Jednak ta długowieczność często idzie w parze z listą przewlekłych i drogich problemów zdrowotnych. Druga brutalna prawda jest taka. Utrzymanie zdrowia chihuahua to studnia bez dna. Zacznijmy od zębów.
Ich małe pyszczki są wręcz przepełnione zębami, co prowadzi do wad zgryzu i bardzo szybkiego odkładania się kamienia nazębnego. Choroby przyzębia to prawdziwa plaga w tej rasie i dotykają ogromnej większości psów już po drugim roku życia. To nie jest tylko kwestia brzydkiego zapachu. To infekcje, które mogą prowadzić do utraty zębów i rozprzestrzeniać bakterie po całym organizmie, uszkadzając nerki, wątrobę i serce. Przygotuj się na codzienne szczotkowanie i regularne, kosztowne zabiegi sanacji jamy ustnej pod narkozą. Dalej ich delikatna budowa. Zwichnięcie rzepki kolanowej to niemal standard. Oznacza to bolesne wyskakiwanie rzepki, które często wymaga drogiej operacji. Inny częsty problem to zapadanie się tchawicy, prowadzące do chronicznego kaszlu przypominającego gęganie. Nawet zwykłe ciągnięcie na smyczy może pogorszyć ten stan. Do tego dochodzą choroby serca, które wymagają dożywotniego leczenia i regularnych, kosztownych badań. Ich rozmiar to też podatność na hipoglikemię, czyli niebezpieczny spadek poziomu cukru we krwi, zwłaszcza u szczeniąt. Są też wrażliwe na zimno. Kolekcja sweterków na zimę to konieczność. Każdy upadek z kanapy może skończyć się złamaniem. Sumując to wszystko, koszty weterynaryjne mogą z łatwością przekroczyć kilka tysięcy złotych rocznie. Zanim kupisz chihuahua, spójrz na swoje konto i zadaj sobie pytanie: czy stać mnie na chorującego psa? Fakt trzeci. Nieustanna szczekliwość. Alarm, którego nie da się wyłączyć. Wyobraź sobie ultraczuły alarm samochodowy. Reaguje na przechodnia, na listonosza, na szelest liści, na dzwonek w telewizji. A teraz wyobraź sobie, że ten alarm ma piskliwy, przeszywający dźwięk i mieszka w twoim domu. Witaj w świecie właściciela chihuahua. Trzecia brutalna prawda to ich niemal nieustanna szczekliwość. Chihuahua mają wrodzoną naturę psa alarmującego. Czują potrzebę informowania swojego stada, czyli ciebie, o absolutnie wszystkim, co dzieje się w otoczeniu. I robią to głośno. Ich szczekanie jest wysokie, intensywne i potrafi doprowadzić do szału nie tylko ciebie, ale i twoich sąsiadów. Jeśli mieszkasz w bloku, potencjalne skargi są niemal pewne. To nie jest zachowanie, które można po prostu wyłączyć. Ono jest głęboko zakorzenione w ich naturze. Szczekają, gdy się boją, gdy są podekscytowane, gdy ktoś puka, gdy zostają same, a czasem bez żadnego widocznego powodu. Oczywiście, odpowiednie szkolenie może pomóc w zarządzaniu tym zachowaniem, ale nigdy w pełni go nie wyeliminuje. Musisz nauczyć psa, kiedy szczekanie jest ok, a kiedy nie, co wymaga ogromnej cierpliwości. Jeśli cenisz sobie ciszę, ta rasa może stać się twoim codziennym koszmarem. Zanim ulegniesz urokowi ich milczącego spojrzenia, posłuchaj ich głosu, bo będziesz go słyszeć bardzo, bardzo często. Panuje mit, że małe psy łatwiej wychować. Nic bardziej mylnego, a Chihuahua jest tego koronnym przykładem.
Czwarta brutalna prawda. Te psy są inteligentne, ale ta inteligencja idzie w parze z gigantycznym uporem. A to czyni szkolenie prawdziwym wyzwaniem. Chihuahua szybko się uczą, to fakt. Problem w tym, że równie szybko uczą się, jak tobą manipulować, by dostać to, czego chcą. Ich upór jest legendarny. Jeśli chihuahua czegoś nie chce, po prostu tego nie zrobi. Będzie cię ignorować albo udawać, że nie słyszy. Wymagają żelaznej konsekwencji, a każde, nawet najmniejsze odstępstwo od zasad zostanie natychmiast wykorzystane. Zapomnij o twardej ręce. Krzyki przyniosą odwrotny skutek i tylko zniszczą waszą więź. Jednak największym koszmarem szkoleniowym jest nauka czystości. Chihuahua słyną z tego, że nauczenie ich załatwiania się na zewnątrz to droga przez mękę. Powodów jest kilka. Mają maleńkie pęcherze i muszą wychodzić bardzo często. Nienawidzą zimna i deszczu, więc w brzydką pogodę często wstrzymują potrzeby, by jak najszybciej wrócić do domu i załatwić się na dywan 5 minut później. Co gorsza, ich wpadki są tak małe, że łatwo je przeoczyć, a nieposprzątane miejsce staje się dla psa sygnałem, że to nowa toaleta. Przygotuj się na miesiące, a czasem nawet lata, konsekwentnej pracy, częstych spacerów i sprzątania niespodzianek. Fakt piąty. Emocjonalny rzep. Potrzeba ciągłej uwagi i lęk separacyjny. Ostatnia prawda dotyczy ich psychiki. To nie jest niezależny pies, którego możesz zostawić samego na 8 godzin. To emocjonalny rzep. Zostały wyhodowane, by być psami do towarzystwa i traktują to zadanie śmiertelnie poważnie. Ta rasa jest znana z tworzenia ekstremalnie silnej więzi, często z jedną wybraną osobą. Będą za tobą chodzić krok w krok, z łazienki do kuchni, z kuchni do sypialni. Będą chciały spać w twoim łóżku, najchętniej pod kołdrą. Będą domagać się twojej uwagi niemal całą dobę. Brzmi uroczo? Ma to też swoją mroczną stronę. Potężny lęk separacyjny. Dla wielu chihuahua zniknięcie właściciela z pola widzenia to koniec świata. Pies cierpiący na lęk separacyjny może niszczyć meble, drapać drzwi, wyć i szczekać godzinami. To nie jest złośliwość, to prawdziwy atak paniki. Z tego powodu ta rasa będzie cierpieć, jeśli spędzasz większość dnia poza domem i nie możesz zabrać psa ze sobą. One potrzebują stałego kontaktu z człowiekiem. Pozostawione same sobie, stają się zestresowane, nieszczęśliwe i destrukcyjne. Zanim zdecydujesz się na chihuahua, szczerze oceń swój styl życia. Czy pracujesz z domu? Czy możesz zabierać psa do pracy? Jeśli spędzasz większość dnia poza domem, zrobisz krzywdę i sobie, i temu psu. On potrzebuje ciebie, twojej stałej obecności.
Przebrnęliśmy przez 5 brutalnych prawd. Zaskakującą zaborczość, drenujące portfel problemy zdrowotne, nieustanną szczekliwość, uparty charakter, który utrudnia szkolenie i wreszcie emocjonalną zależność prowadzącą do lęku separacyjnego. Czy to oznacza, że chihuahua to złe psy? Absolutnie nie. To wspaniałe, lojalne i niezwykle charyzmatyczne stworzenia. Ale są jak sportowy, egzotyczny samochód. Wymagają specyficznego właściciela, ogromnej wiedzy, cierpliwości i pieniędzy. Nie są dla każdego. Ta brutalna prawda nie ma cię zniechęcić, ale uzbroić. Dać ci wiedzę, która pozwoli podjąć świadomą decyzję. Z otwartymi oczami, a nie tylko z otwartym sercem. A teraz chcę usłyszeć was. Jesteście właścicielami chihuahua i macie coś do dodania? A może dopiero to rozważacie i ten film dał wam do myślenia? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia z tymi małymi dyktatorami. Wasze historie mogą pomóc innym. I oczywiście, jeśli chcecie więcej takich psich, bezlitosnych prawd, nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia.